Możesz być świetnie przygotowany, mieć stworzony najdokładniejszy opis trasy.
Prawy do szczytu 60, uwaga, ciąć 5 lewy ciasny szczytem podbija po 140.
Możesz dysponować najlepiej ustawionym samochodem i być w życiowej formie.
Z hamowaniem 10, 2 lewy ciasny długi.
Jednak gdy nie masz dobrych opon albo popełnisz błąd w wyborze, możesz wszystko zniweczyć. Nie bez powodu opony nazywane są czarnym złotem rajdów.
Czarne złoto. Od opon bardzo wiele zależy, nie tylko w rajdach, w ruchu codziennym także. Opony dobieram w oparciu o oczywiście prognozy pogody, o feeling, o to, co się działo na testach, no i wcześniejsze właśnie doświadczenia.
Ten sport to jazda na granicy przyczepności. Punktem styku samochodu z nawierzchnią są właśnie opony i to dzięki nim kierowcy mogą osiągać najlepsze rezultaty. Już w czasach walki o tytuły mistrza Polski Kajetan często stawiał na opony Pirelli. Wtedy poznawał ich charakterystykę, budując swoje tempo. Po rywalizacji na naszym krajowym podwórku przyszedł czas na podboje Europy, gdzie wspólnie z Pirelli wywalczył 3 tytuły mistrzowskie z rzędu. Naturalnym krokiem było przejście do rajdowych mistrzostw świata. Najtrudniejsze i najdłuższe zawody na świecie.
To największy sukces w mojej karierze. Nigdy nie wygrałem rundy Mistrzostw Świata. Fantastyczne uczucie.
Każda runda ma swoją charakterystykę. Można wykorzystywać tylko ograniczoną liczbę opon, co powoduje, że muszą one być bardzo wytrzymałe. Tylko wtedy można na nich polegać, jadąc po głazach czy po szarpanym asfalcie, w walce o tytuł mistrzowski.